Lewy w tułów. Zwód, tak, oj po zwodzie i znowu prawy prosty i lewy pod prawy łokieć.
Szpilka był blisko awansu do reprezentacji Polski na Igrzyska Olimpijskie w Pekinie. Dzieliło go od tego celu tylko jedno zwycięstwo. No niestety przegrał w decydującej walce z wicemistrzem Europy i wicemistrzem olimpijskim Zaten Zujewem. No i przeszedł na zawodowstwo. No i tutaj nieźle sobie radzi. Czwarta walka, proszę Państwa, i ma zdecydowaną przewagę. Bardzo mądrze. Podoba mi się to, że tak energicznie atakuje tułów rywala, osłabia go, odbiera mu oddech. Jeszcze jeden cios, na dół, na górę.
Świetna koordynacja, właśnie to, co Mańkuci już zapominają, to ta stara szkoła, kiedy zadawało się właśnie po doskoku lewy tułów i lewy na górę. Taki właśnie widzieliśmy przed chwilą w wykonaniu Artura Szpilki.